Najlepszy sposób, jak podnieść się po zdradzie, to przejść żałobę, jak wojownik. I tu leci kolejna polecajka książki Droga miłującego pokój, spokój wojownika. Pamiętaj, że zdrada jest jak żałoba, a każda żałoba ma swoje etapy. Najpierw jest szok i niedowierzanie, jak to się mogło stać. Później czujesz złość i poczucie niesprawiedliwości. Później zaczyna się targowanie. A może to moja wina, mogłem zrobić więcej, inaczej i tak dalej. Potem zaczyna się depresja i wycofanie, a na samym końcu zaczyna się akceptacja. I nawet w etapie akceptacji nikt ci nie powie, że będziesz się czuł lepiej. Daj sobie czuć te emocje, pozwól sobie na ten proces. No i niestety, choćbyś chciał, to nie przeskoczysz tych etapów. Ale pamiętaj, możesz je przejść w miarę mądrze i bez tragedii. Przede wszystkim zerwij kontakt i nie karm się kurwa mać nadzieją. Nie rób sobie tego. Patyk szprychy, puf, puf. A potem kobiety złe, tak? No w sumie złe, bo cię zdradziła. Ale nie wszystkie. Jeżeli potrzebujesz, to wypłacz to. Wykrzycz. Daj sobie czuć. Tylko nie do niej z płaczem. Ja jest tak mi źle, wróć do mnie. Nie. Idź do kumpla, pójdź na trening. Porozmawiaj może ze swoim jakimś autorytetem, trenerem. Może pogadaj ze swoim ojcem. Ktoś, kto po prostu trzyma twoje plecy.